Witajcie, rodacy. Dostałem gierkę. Mała, minimalistyczna i to bardzo, i nazywa się I O. Zobaczmy, o co w niej chodzi. A więc, tak jak powiedziałem, przodującym czynnikiem w tej grze jest po prostu bardzo minimalistyczny wygląd i masa różnych poziomów. Mamy sześć level packów po dwadzieścia pięć plansz w jednym i to daje nam po prostu grę na naprawdę długie godziny, a przynajmniej jeżeli chcemy ją wymasterować, to będzie gra dla was wręcz idealna. Tak jak powiedziałem, gra jest minimalistyczna, no bo chodzi, tak jak tu zauważyliście, po prostu o przeprowadzenie kulki do takiego zielonego, hmm, no nazwijmy to wymiaru, czasoprzestrzeni, jak zwał, tak zwał. A poziomy są oczywiście na czas. I im dalej w las, tak jak to się mówi, no tym ciemniej, tak więc tutaj będzie tym gorzej. No bo niestety, albo stety, e, coraz e, bardziej wymagająco będzie się robić i tu już praktycznie na samym poziomu, początku gry, co jest spoko, co jest spoko, ja lubię bardzo wymagające produkcje, a ta jest taką, oj jest. Przychodzi mi na myśl tutaj yy, Super Meat Boy, no bo tam też trzeba było po prostu wymasterować się i, i wczuć w daną gierkę, e, aby po prostu ją polubić, przejść, wczuć, jak zwał, e, tak zwał. Ja może przejdę od razu na trochę bardziej wymagające poziomy, aby naprawdę pokazać wam, że ta gra robi z naszych umiejętności po prostu papkę. Eee, może tutaj, nie wiem, nie byłem, nie znam. Eee, generalnie wszystko o tej grze już wiecie. Nic więcej innego ja wam nie powiem, bo nie ma o czym mówić. Ja mogę wam jedynie powiedzieć to, że o co mnie boli w tej, w tej produkcji. E, przede wszystkim, i to jest wielka ujma e, w tego typu grze, sterowanie. Otóż w Super Meat Boyu było ono perfekcyjne. No chyba nie ma lepszej y, gry jak Super Meat Boy, jeżeli chodzi o te sprawy, bo tam nie było w ogóle mowy, że jak coś zrąbaliśmy, no to nie, po, nie mogliśmy zwalić tego na grę, że kurde, nie wiem, Super Meat Boy źle naliczył nam czas, albo źle wyważyli em, sterowanie, albo cokolwiek innego. A tutaj jest wręcz przeciwnie. Te sterowanie nie jest intuicyjne, ono jest takie, no średnie. To czasami kulka leci i, i, i żyje własnym życiem, A no tak nie powinno być. No i to boli. Czasami nawet tak jak teraz. Ten poziom, ja już wiem, że inaczej go powinniśmy przejść. Trochę farta, trochę nie. No a tak nie powinno być. To nie powinien być fart, że przeszliśmy poziom, a po prostu to, że jesteśmy dobrzy w czymś. A tutaj, tutaj to nie działa. I to, i to po prostu boli. W Super Meat Boyu było to zupełnie i to o wiele lepiej yy, rozwiązane. Szkoda, bo gra ma potencjał. Yy, gra ma naprawdę duży potencjał, ale gdzieś tam na takiej podstawowej sprawie jak sterowanie autorzy zawiedli. E, kolejną rzeczą, która e, trochę boli, to to, że jak, jak wiecie, gra jest na czas, a w tym momencie ja nie wiem, czy mam od razu, jak chcę złoty medal, e, czy mam go masterować dalej, czy nie. Taka mała pierdółka, jak jakiś licznik czasu w jakimś rogu. E, nie ma. Szkoda. Przydałby się. Przynajmniej dla mnie. E, no i cóż, ja przede wszystkim grę bym tą widział na jakimś Androidzie, laptopie, tablecie, iPhone'ie, no nie wiem, czymkolwiek jakimś takim przenośnym, bo chętnie bym nią pograł na przykład na jakichś zajęciach, w przerwie od pracy, na wykładzie, gdziekolwiek. Widzę ogromny potencjał naprawdę, ale to sterowanie przynajmniej kla- na klawiaturze jest tragiczne. Naprawdę jest złe. A podenerwować wolałbym się na, na zajęciach czy w pracy bardziej na grę niż na to, co mam tam zrobić, czy czego mam słuchać. Tak więc tak to wygląda. Fajną sprawą jest to, w sumie autorzy nawet tym się trochę ratują, mianowicie cena. Jest ona dostępna już na Allegro tam za, za piętnaście złotych, a więc jest to naprawdę, jak za taką gierkę, przystępna, naprawdę przystępna e, kwota. Więc może, może ktoś się skusi e, właśnie ceną, no bo poziomów mamy masę, więc czemu nie? W przerwie gdzieś tam, jak będziemy robić jakąś tam, nie wiem, prezentację na kompie, czy jakieś tam pliki składać, wysyłać, jakiś tam poziom jeden przejść e, i się odstresować. Tudzież nie, e, bo nie możemy przejść danego poziomu. No i cóż, generalnie tak ta gra wygląda. E, potencjał ma duży. Mi trochę generalnie e, boli sterowanie przede wszystkim, ale to może jakoś kwestia wprawy, albo po prostu jestem amatorem, no nie wiem, sprawdźcie po prostu sami. Ja się będę w takim razie z wami żegnał. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.